Państwa prawa i państwa demokratycznego.
A czy takie konferencje miały w przeszłości miejsce?
Spotykano się z rodzinami, ale to nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żebyśmy mogli porozmawiać rzeczowo i żeby zaprzestano tutaj, bym powiedział, no, i żeby konkretnie, żebyśmy porozmawiali na temat śledztwa i na temat wyników. Żeby również społeczeństwo mogło usłyszeć, co się dzieje obecnie. To, co się dzieje, to jest skandal.
A w przeszłości nie było takich spotkań pełnomocników z prokuratorami wojskowymi?
No ja wchodzę, oglądam sobie akta, czasami rozmawiam, ale myślę, że tutaj społeczeństwo powinno być poinformowane. Dlatego miałem tutaj dwa trudne pytania dla prokuratury i chciałem je zadać. I myślę, że te obawy są uzasadnione prokuratury. Dziękuję.
Panie mecenasie, w kontekście informacji niby mniej oficjalnych odnośnie sekcji zwłok, Nowy Ekran, Andrzej Słonawski.
A z kim ja rozmawiam? Tak.
W kontekście informacji tych nieoficjalnych po sekcji świętej pamięci posła Wassermana, gdzie są informacje, że na ciele
Ja tych informacji nie znam i wie pan, nie mogę nic skomentować, czego nie znam.
nie wynika to z opinii.
Ja nic nie wiem na ten temat, wie pan, tu tutaj no, też jest tajemnica śledztwa mnie obejmuje. Ja chciałem tutaj konkretnie tylko zadać dwa pytania prokuratorowi, naczelnemu prokuratorowi wojskowemu i prokuratorom tutaj działającym. Nie wiem, kto jest obecny teraz na sali, bo nie widać stąd. I myślę, że no to, co się dzieje, to jest jedna duża tragedia. Niech pan spojrzy. Taka sala, taka mała salka przeznaczona na tyle osób, tak? To co się dzieje, no to jest skandal. To jest skandal.
Pana, niech pan położy sobie chusteczkę, bo pani będzie pisać.
Mogę zdjęcie zrobić.
No może pan.
Panie mecenasie, te pytania
Proszę bardzo.
myśmy mieli zadać panu prokuratorowi Szeremetowi, natomiast tak jak pan stwierdził, tutaj jest kpiną, prawda? Nie ma miejsca, nie ma możliwości.
Tak, tak.
No wielka kpina. Jest to wielka kpina. Główne stacje, te, które prawda, relacjonują w sposób taki bardzo poprawny te wszystkie sprawy. I tutaj niech mi pan coś powie na temat. Pan też tam się nie dostał, prawda?
Nie, ja się ja w ogóle nie miałem możliwości podejścia do tej sali, gdyż rzecznik prokuratora generalnego zakazał mi wejścia.
Jako pełnomocnikowi części rodzin, tak?
Tak jest, Anny Walentynowicz i Stefana Melaka. Bo nie jestem prasą. Wie pan,
Nie jest pan prasą.
pytanie, mamy coś do utajenia w tej sprawie czy nie? Boimy się trudnych pytań, tak czy nie?
Bez względu na to, od kogo pochodzą.
O to chodzi.
Po to to jest, ażeby śledztwo ruszyło do przodu i żebyśmy mogli wyjaśnić przyczyny tragedii smoleńskiej. Jeżeli nie, to niech prokurator konkretnie wyjdzie przed prasę i nam to konkretnie powie. Wie pan, to jest normalnie, bo jestem pełnomocnikiem rodzin Anny Walentynowicz i Stefana Melaka.
Nie może wejść.
O, to może być
Nagramy już, oczywiście, że nie możemy wejść na salę i w ogóle.
Jasne.
No i bardzo dobrze.
Tylko momencik się przygotujemy.
A państwo z jakiej telewizji?
My jesteśmy z Panoramy.
Aha.
Panorama program.
Telewizja Polska.
No dobrze.
Dobrze?
Dobra, tylko włączę.
Momencik, musimy się
Dobrze, spokojnie.
Proszę uprzejmie.
Więc rozumiem, że pan jest pełnomocnikiem rodzin, tak? Dlaczego pan nie może wejść na tą konferencję?
Tak, moje nazwisko Stefan Hambura, wykonuję swój zawód adwokata w Berlinie, w Niemczech. Reprezentuję rodzinę Anny Walentynowicz i Stefana Melaka. I tutaj pan rzecznik prokuratora generalnego Seremeta zakazał mi wstępu na salę, gdyż nie jestem dziennikarzem, nie należę do prasy, tylko jestem pełnomocnikiem. Uważam to za jawną dyskryminację i tą drogą również wzywam pana prokuratora generalnego Seremeta, ażeby zmienił zachowanie swojego rzecznika i swoje podejście do tej sprawy. W tej sprawie napiszę również pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich profesor Ireny Lipowicz, gdyż albo prokuratura generalna i prokuratura wojskowa ma coś do utajenia i boi się trudnych pytań. Chciałem oczywiście zadać dwa konkretne pytania, bo mi chodzi o dobro śledztwa, ażebyśmy wyjaśnili przyczyny tragedii smoleńskiej, a nie prowadzili taką farsę. To, co się tutaj dzieje, to, co się dzieje, nic nie ma do czynienia z zasadami państwa prawa i państwa demokratycznego. I myślę, że należy się nad tym bardzo głęboko zastanowić, czy nadal w ten sposób będziemy do tego podchodzić.
A jakie pytania chciał pan zadać?
Ja je zadam za chwilę. Myślę, że Państwo je usłyszą.
A co pan w ogóle myśli o tych nowych doniesieniach w sprawie katastrofy, o tym, że nie było generała Błasika i o tym, co się po kolei dowiadujemy z tych nowych doniesień prasowych?
No wie Pani, ja uważam, że to, co do tej pory się działo z rodzinami, to, co do tej pory działo się z żoną pana generała Błasika, no to jest niestety, bym powiedział, Prawa człowieka, prawa podstawowe są deptane co dzień, nie tylko przez wysokich urzędników państwowych, ale również przez przedstawicieli prasy.
Czy pan uważa, że w takim razie komisja powinna jeszcze raz wszcząć, że tak się wyrażę, postępowanie? Nie wiem jak to.
Nowa komisja powinna zostać powołana, ale w tej komisji powinni się znaleźć też fachowcy z całego świata, nie tylko z Polski. Polska nie powinna tutaj mieć żadnych obaw.
No właśnie, więc w takim razie jak pan to skomentuje, jak to możliwe, że komisja w ogóle pominęła takie, nie wiem, fakty, dopuściła się, no co by nie mówić, jakieś tam...
Moje pytanie, czy komisja zajmowała się faktami?
No właśnie, to jest dobre pytanie.
No właśnie. Dziękuję bardzo.
To bardzo dziękuję.
Dobrze, teraz idziemy nagrać panów.